Nie, tam jest.
Jedni nie.
Brawo.
Tak, tak, tak.
Michał, Michał? Mógłbyś mógł bliżej mikrofonu? Dobra, dziękuję bardzo.
Tutaj Artur Znaś. Filip, zaczniemy od Ciebie za chwilę.
Trzy, dwa, jeden.
Dzień dobry, witam po zakończeniu meczu numer cztery ćwierćfinałowej serii playoff, ćwierćfinałowej serii, która potrwa pięć meczów na pewno. Anwil Włocławek siedemdziesiąt, King Szczecin sześćdziesiąt cztery. Pierwsza część konferencji, trener pan Arkadiusz Miłoszewski, zawodnik Filip Matczak skomentują to spotkanie na gorąco. Filip, zaczniemy od Ciebie, poproszę o Twój komentarz.
Dobry wieczór. Myślę, że to mecz z kategorii takiej ciężkiej dla nas, gdzie przez całe spotkanie naprawdę szarpaliśmy, próbowaliśmy wrócić do gry, przełamać może wynik na naszą szalę, ale nie udawało się, nie udawało się, waliliśmy głową w mur. No i dzisiaj wygrał po prostu zespół z Włocławka i my z tym żyjemy i teraz jesteśmy świadomi tego, że ostatnie spotkanie jest na naszym parkiecie przed własną publicznością i na pewno będziemy do niego dobrze przygotowani.
Dziękuję, Filip. Czy mamy pytania do zawodnika? Marku, proszę bardzo.
Filip, mówiłeś wcześniej, że jedziecie do piekła. Czy faktycznie po tych dwóch spotkaniach dalej tak uważasz, że to było piekło?
No a nie byłeś na hali?
Byłem, byłem. Pytam ciebie.
Było głośno chyba, nie? No, to znasz odpowiedź.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania do zawodnika? Nie mamy. Filip, dziękuję Ci bardzo.
Jakieś pytania nowe, co nie? Zaatakuje. Znasz odpowiedź.
I trener Arkadiusz Miłoszewski, trenerze, poproszę o komentarz.
No, gratulacje dla zespołu Anwilu. Nie weszliśmy w mecz tak, jak powinniśmy wejść. Ciężko się też gra, jeżeli trzech twoich podstawowych zawodników po pięciu minutach ma po dwa faule. To znaczy mówię tu o Filipie Matczaku, który wyszedł w piątce, mówię tu o Antonym Mejerze i mówię tu o Zaku Cuthbertsonie. I to już wymusza rotację. Rotacja wymusza jakieś, to jest wymuszona rotacja, to nie jest jakoś tam zaplanowana, co mamy zrobić i trochę nas to wytrąciło z gry. Natomiast w przebiegu gry, no cieszę się, że zespół później jeszcze pokazał charakter, walczył, walczył ze, ze wszystkimi na hali. Troszkę nas poniosły też nerwy. Niepotrzebnie pozwoliliśmy się narzucić tej narracji takiej i hali, i, i tego wszystkiego i nie zajęliśmy się swoją grą do końca i to pozwoliło Anwilowi dzisiaj wygrać. Co do rzutów, ja myślę, że pierwsza połowa mieliśmy dużo otwartych pozycji. Szkoda, że nie trafialiśmy, bo w pierwszym meczu trafialiśmy, tu mówię we Włocławku. Natomiast wierzę, że, że, że w meczu u siebie będziemy trafiać.
Dziękuję.
Dziękuję trenerze i zaczniemy może od pytań z, od dziennikarzy, od Grześka Szybienieckiego, Superbasket. Pytał o Matczaka i Mejera i o ich faule. Ja tylko doprecyzuję, czy to zdaniem trenera ustawiło to spotkanie.
No już odpowiedziałem na to pytanie po, po części, że, że tak.
I to tyle. I to tyle. Dobrze.
Ciekawe, dlaczego ten pan pytał to, nie wiem, ale...
Nie wiem, dlaczego o to pyta, ale to już nie, nie, nie moja rola. Czy dziś Wiktor Sanders rozkręcił się bardzo szybko? Jakie błędy popełniliście przy tym bloku?
Ja myślę, że błędy przede wszystkim w obronie jeden na jeden, czyli Wiktor wszedł mocno w ten mecz. Widać było, że był zdeterminowany, żeby, żeby pokazać, że ten pierwszy mecz mu nie wyszedł. I błędy przede wszystkim w, w, w obronie jeden na jeden, bo dużo, dużo z tych punktów zdobył, a jak wszedł już w mecz, to było go ciężko, ciężko zatrzymać, bo to tak jest niestety, to jest zawodnik typu, że jak go nie zatrzymasz na początku, to, to później już jest bardzo, bardzo ciężko. To znaczy zawodnik, którego możesz zatrzymać, on może się sam zatrzymać dobrą obroną, natomiast jak mu pozwolisz, no to jest duży problem i dzisiaj mieliśmy z nim problem.
Dziękuję. Marku, czy jest pytanie do trenera?
Czyli yy, patrząc yy, tak statystycznie, no jest dwa dwa, ale w dwumeczu punktowo jesteście lepsi. Czy to ma jakieś znaczenie, że czuje się trener, że jesteście drużyną lepszą mimo wszystko?
Ale przepraszam, punktowym to znaczy...
Punktowo tak, yy, nie, bo wyżej wygraliście niż dzisiaj przegraliście.
A, okej, no.
W sumie sumując wszystko, to yy, wyżej.
Czy czujemy się lepsi? Ja myślę, że u siebie czujemy się dużo lepsi i, i udowodnimy to w środę.
A czy rotacja może mieć znaczenie? Bo tak patrząc, e, jakby rotować, patrząc tylko na pierwszą piątkę, to pana zawodnicy dłużej na boisku spędzili ci pierwszej piątki niż, niż w Włocławku.
Mhm.
I czy to w przekroju tylko piątego spotkania może mieć jakieś znaczenie?
Ja myślę, że w przekroju piątego nie. Tutaj w przekroju tego drugiego mogło być, bo to był tylko jeden dzień odpoczynku i to mogło zadecydować. Natomiast wydaje mi się, że, że będziemy mieć czas na odpoczynek i, i będziemy gotowi i, i przygotowani na ten ostatni piąty mecz.
Czy jeszcze jakieś pytania do trenera? Dziękuję bardzo trenerze.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia.
Dziękuję.
Artur, daj znak sygnału.
Już momencik. Trzy, dwa, jeden.
I witam ponownie, druga część pomeczowej konferencji, konferencji po meczu zwycięskim dla Anwilu Włocławek siedemdziesiąt do sześćdziesięciu czterech, stan rywalizacji dwa dwa. Trener Przemysław Frasunkiewicz i Luke Petrasek skomentują ten mecz na gorąco. Luke, we are waiting for your opinion.
Um, you know, another emotional match. Obviously, playoffs are just about who wants it more. I think that we, we talked a lot about how we were gonna attack this game, and, and you know, we knew that we needed to do something different to raise our energy intensity to win this one. Um, you know, Szczecin's a great team, so it's about next game, game five. Um, I mean, I think both teams know each other super well, so it's, it's really just coming down to the little things, and I'm, I'm looking forward to Wednesday. Sorry.
Kolejne spotkanie o bardzo emocjonującym przebiegu, bardzo takie nacechowane wielkimi emocjami. Jak to tego typu spotkania, kto bardziej chce, ten wygrywa. Dużo rozmawialiśmy o tym, co zrobić, żeby przejąć ten mecz, żeby zagrać inaczej, żeby zagrać skuteczniej, żeby podnieść naszą energię, intensywność i to dzisiaj em, zrobiliśmy. Szczecin to świetny zespół. Przed nami, przed Szczecinem teraz mecz numer pięć, rozstrzygnie się tam wszystko. Wszystko. Obydwa zespoły znają się bardzo dobrze, już na znają się na wylot. O wszystkim zadecydują bardzo małe rzeczy, zadecydują detale. Czy mamy pytania do zawodnika? Marku, proszę.
Kolejny mecz, Luke powiedział, że intensywność i walka na boisku faktycznie, a Luke jest zawodnikiem, który najwięcej na tym boisku spędził w obydwu drużynach, jak liczę dokładnie sto osiemnaście minut. Jak z jego punktu widzenia wygląda intensywność, czy odczuwa coś przed meczem piątym, czy jak nastawienie jutro?
So you mentioned the intensity, great intensity um, during the series, and you are the player who spent about one hundred eighteen minutes on the floor in these four games. Uh, what is your perspective right now in this context, when this can, uh, when it comes to this intensity of the games?
I mean, you know, I gotta do what coach wants me to do on the court, and our mentality is to go hard, ask for a sub if we need it, next guy come in and do their thing. So, I mean, I've been playing a lot of minutes all year, um, and now it's the playoffs. It's not time to complain about being tired. You know, we gotta get it done, and you just do whatever you have to do to get it done. And all our team's gonna step up when they're on the court. So it's not about the minutes. Nobody's thinking about that. It's, it's just about getting it done. It's the playoffs.
Muszę robić to, co, to, co trener ode mnie chce, to czego potrzebuje ode mnie drużyna, od tego, czego ja sam się od siebie wymagam. To jest, są play-offy. Tutaj nie ma w ogóle dyskusji na temat tego, że ktoś gra dużo, mało, to w ogóle nie jest istotne. Wychodząc na parkiet dajesz z siebie wszystko, dajesz to, co masz. Najlepsze to nie jest czas na to, żeby narzekać tak w jakikolwiek sposób na, na to, że się gra minuty duże, małe. Trzeba zrobić to, co należy do, do, do to, co trzeba zrobić. To po prostu tutaj nie ma już żadnej dyskusji, nie ma czasu na zastanawianie się. Wychodząc na parkiet trzeba dać drużynie to, co najlepsze. Czy mamy? Proszę.
Y, Czy... Czy tak? Tylko.
Proszę, proszę, proszę bardzo.
Okej, tylko jeszcze ostatnie pytanie, czy na ten mecz piąty swojego doświadczenia Luke coś przygotowuje specjalnego, czy to są tylko instynkty już i coś, co najlepiej potrafi?
Look, will you prepare anything special for the game number five, or is it just a matter of, you know, pl- playing the same, the same uh, performances like so far?
Um, I mean, I, this is gonna be, what, the seventh time we played Szczecin this year. So, I mean, we know everything about every player, every set, every coverage. I mean, it's just, it's game five in the playoffs, you know, you just, who's gonna do the little things to get it done? Every, both teams know everything about each other. So obviously we're gonna make adjustments, but it's about who wants it.
A więc to już jest siódme spotkanie ze Szczecinem, to będzie siódme spotkanie ze Szczecinem w tym sezonie. Luke powtórzył, obydwa zespoły znają się już na wylot, bardzo dobrze wiedzą wszystko o, o każdym z zawodników, więc tak naprawdę decydują o decydują detale, decydują bardzo małe, małe rzeczy, drobne rzeczy. Tutaj już nie ma możliwości mówienia o tym, czy coś będzie coś specjalnego. Oczywiście obie drużyny, Anwil Włocławek też przygotowują jakieś adjustment, czyli jakieś dostosow- dostosowania do, do, do obecnej sytuacji. Natomiast oczywiście mm, bazujemy na tym, na czym y, dotychczas graliśmy. Luke, thank you so much. You can go to the locker room.
Thank you.
I trener Przemysław Frasunkiewicz, trenerze, poproszę.
<clears throat> Dzisiaj zagraliśmy trochę inaczej niż, niż ostatnio. Zmieniliśmy rotację. Myślę, że przed następnym meczem też, też ją zmienimy. Musi, musieliśmy się troszeczkę dopasować do tego, co King zaproponował. Natomiast uważam, że ta seria w ogóle i ten mecz dzisiejszy bardzo fizyczna, playoffowa seria i, i ten piąty mecz pewnie też taki będzie.
W tym meczu poprzednim było dużo narzekania i, i różnych rzeczy, flopowania po dwóch stronach. Nie powinno tak być, natomiast dzisiaj to była naprawdę taka walka i dwie drużyny skupiły się w stu procentach na, na, na meczu. Fajna też sytuacja, że, że myślę jednak, że kibice i sala nas dzisiaj poniosły w takich momentach, gdzie tam trafiliśmy po dłuższej akcji trójkę. <clears throat> Wybroniliśmy gdzieś tam nad obręczą akcję, skoczyliśmy w czterech i, i, i udało nam się zebrać piłkę i, i tym się nakręciliśmy, tak więc myślę, że dzisiaj całkiem, całkiem inne zawody z perspektywy koncentracji.
Dziękuję trenerze i zacznę od pytania Grzegorza Szybienieckiego. Dziś świetny mecz Wiktora Sandersa. Czy on sam wysunął się trochę do roli lidera? Pyta dziennikarz, czy taki był pomysł na to spotkanie, by on był w takiej dużej roli od początku?
I odpowiem na to pytanie, jaki był pomysł. Wiktor zagrał bardzo dobry mecz i yy, z tego się cieszymy.
Dziękuję. Panowie, czekamy na wasze pytania.
To może Karol.
Trenerze, bo kontynuując ten wątek Sandersa, a na ile trener mu pozwala? Te, no bo to są czasami takie szalone rzuty. Ja wiem, że on to trenuje, tylko na ile mu trener pozwala y, w tej taktyce?
Musi, musielibyśmy przejrzeć mecz i, i osobno spojrzeć na każdy rzut, bo nie można odpowiedzieć na pytanie, w którym zawodnik oddaje, na pytanie, gdzie zawodnik oddaje piętnaście rzutów, czy co mu pozwalamy, co mu nie pozwalamy. No wiadomo, że, że rzuty z połowy są mniej preferowane, natomiast on ma taki rodzaj grania i, i szuka gdzieś tam tych szczelin. Ma bardzo dobrą kontrolę, jeżeli chodzi o rzuty jedną ręką gdzieś na kontakcie, więc to, to, to naprawdę, jeżeli, jeżeli o to chodzi, trzeba byłoby każdy osobny rzut określić.
Trenerze, y, pan dzisiaj się decydował, znaczy tak trener zawsze y, z tymi zmianami, tak ja to nazywam trochę...
No, z tym panem to nie przesadzaj, proszę cię.
No trenerze, z szacunkiem.
No. A.
E, chodzi mi o te zmiany hokejowe. Bo trener tak się często decyduje na taką dużą liczbę zmian, tak czasami ja się to nazywam, to są zmiany hokejowe. Z czego to wynika? To jest jakby dopasowanie taktyczne do rywala, czy to kwestia jest jednak intensywności, zmęczenia?
Dużo, dużo rzeczy na to się składa. Mamy jakieś ustalone matchupy, próbujemy, próbujemy w to wycelować, oczywiście nie zawsze się da. Kolejną rzecz jest, musimy trzymać Polaka na boisku, też nie zawsze się da, znaczy <laughs> zawsze się da, ale nie tak jakbyśmy chcieli. Dzisiaj było, było włos, taki tutaj błąd. Są też faule, jest zmęczenie. No w takim momencie też nie może wychodzić zawodnik z ławki, jeżeli coś ustalamy z tablicy. Wszyscy są spokojni, mamy tam minutę czasu i coś ustalamy i ktoś wychodzi i nie wie, co gra. No to, to byłbym nie fair w stosunku do innego gracza, który, który siedzi na ławce i, i bym go nie zmienił. Dla mnie nie ma znaczenia, czy ktoś gra dwadzieścia sekund, czy ktoś gra trzydzieści minut z rzędu, czy pod rząd.
Z rzędu.
Z rzędu. Yy, dla mnie to nie ma większego znaczenia.
Jakby w tej chwili, gdzie decydujemy się na zmiany, to, to naprawdę dużo jest zmiennych i, i nie wyobrażam sobie, oczywiście wiem, że są nerwy i czasami ktoś, ktoś wchodzi i ma zamroczenie kompletne, blackout taki zdarzało się i to podczas mojej gry też miałem paru kolegów takich, którzy, <laughs> którzy niestety nie wiedzieli, co się dzieje, ale, ale to jest też normalne i trzeba to szybko ratować, bo tutaj ta cała seria pokazuje oczywiście tam wyniki, no dzisiaj, nie wiem, sześcioma wygraliśmy ostatnio, King miał dziewięć chyba, ale to wszystko jest przekłamanie, bo to są wszystko mecze, które rozstrzygają się w jedno posiadanie i, i no nie możemy sobie pozwolić na to, żeby ktoś przez trzy akcje nie wiedział, co się dzieje. Jeżeli ktoś od razu nie wie, no to wtedy jest decyzja, można zmienić, można zmienić, ale często się też tak dzieje, że, że chcemy kogoś zmienić, a w następnej akcji on zamyka oczy i, i trafia trójkę i, i zostaje w następnym, w następnym posiadaniu. Różnie to bywa. Natomiast też się zdarza tak, że mamy przygotowaną zmianę, ktoś nas przełamuje i trafia i schodzi.
Mhm.
I może to wyglądać, że bez sensu schodzi, ale on już nam dał po cichutku znać dwie minuty temu, że już potrzebuje zmiany, więc a, a, a była piłka żywa cały czas i, i nie można było go zmienić, więc to naprawdę bardzo dużo rzeczy na to się decydowało.
A jeszcze chciałem zapytać o tą świadomość, że z tyłu głowy jest jednak, że to może być wasz ostatni mecz w tym sezonie. Czy coś się zmienia w przygotowaniach do meczu? Czy, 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 czy...
My, my tak mamy od dwóch miesięcy, że może to być nasz ostatni mecz, więc to też widać to zmęczenie psychiczne u nas.
No to prawda.
Nie jesteśmy sobą w tej serii, na pewno. Ja tutaj nic nie, nie ujmuję Kingowi, bo King gra bardzo, bardzo solidny i, i dobry basket, natomiast ja wiem, że my nie jesteśmy sobą, bo, bo tak jak powiedziałem, te dwa miesiące grania, że każdy mecz jest o życie, to dużo nas kosztowały i ja się teraz nie spodziewam, że, że będziemy na najwyższym poziomie koncentracji, ale też nie spodziewam się, że się przestraszymy, bo gramy o życie. My, my już, to znaczy, żeby to źle nie zabrzmiało, my, my chcemy ten mecz wygrać i, i chcemy dalej iść w play-off, natomiast my mieliśmy bardzo ważne mecze w F I B ie i, i to nas dużo kosztowało.
Mhm.
I wydaje mi się, że, że teraz troszeczkę taką nagrodą może być to, że, że, że mamy ten mecz piąty i w takich kategoriach powinniśmy do tego podchodzić, a nie, a nie że, że coś strasznego się, się może wydarzyć. No ja na to tak nie patrzę. Myślę, że już mówiłem kiedyś, jako zawodnik grałem dwa razy w siódmym meczu, to jest piękna sytuacja w finałach i, i teraz jest te fin-, ten finał z, z Cholet, czy teraz mecz numer piąty, no to chyba po to się trenuje koszykówkę.
Jako trener też trener e, chyba rywalizował dwa razy, z tego co pamiętam, w meczu numer pięć, prawda?
Tak, pięknie.
Z Legią i z Anwilem.
Tak, tak, tak. To są piękne mecze. Różne rzeczy się będą działy.
Zawodnicy potrafią trafić trzy trójki z rzędu, po czym stanąć na aucie i, i, i zatrzymać piłkę na przykład. Bardzo emocjonalna sprawa. Natomiast myślę, że tak jak powiedziałem, po to się trenuje całe życie, żeby takie mecze grać.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Marku, proszę bardzo.
Czy właśnie nie odczuwa trener, że te mecze FIBA właśnie przygotowały Anwil na te spotkania pod presją, bo zarówno w Szczecinie w drugim spotkaniu była presja, udało się wygrać. Dzisiaj również był już mecz gardłowy i też wygraliście najwyższą różnicą.
To znaczy, to jest taka broń obusieczna i one nas przygotowały i uodporniły psychicznie, ale też zabrały dużo z nas. Naprawdę graliśmy w tym sezonie, naprawdę graliśmy w dwóch ligach. Jest trochę taki problem u nas taktyczny, bo, bo, bo praktycznie w biegu dołączył Wiktor i, i Malik i nie mamy przerobionych wszystkich rzeczy i tak kulamy się od meczu do meczu. Czasami coś tam zapomnimy, czasami coś tam nam wyjdzie z takiej fantazji. Ale to jest, to jest coś świetnego zagrać w FIBie tak długo, ale też, też jest bardzo, bardzo wyniszczające po takim meczu wstać o trzeciej rano i, i, i potem podróżować przez dwanaście godzin i wiadomo, że ktoś z ligi przyjeżdża i sobie rączki zaciera, żeby, żeby cię dopaść. To jest, to jest no, no niestety przekleństwo i, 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 i dar.
Błogosławieństwo.
Błogosławieństwo.
Marko, proszę.
Gift jest dar.
No jak dobrze liczę, statystyki prowadzę po czterech spotkaniach. To tylko Luke Petrasek sto osiemnaście minut łącznie, Łączka sto minut, reszta poniżej stu, a w Wilkach pięciu zawodników przekroczyło sto minut. Czy może mieć to znaczenie w tym piątym spotkaniu?
Pamiętajmy też, że, że w naszych ciałach obydwu, obydwu drużyn nie, siedzi, nie siedzą tylko minuty z tej serii, tylko siedzą minuty z całego sezonu. Jeżeli ja się nie mylę, to był nasz pięćdziesiąty czwarty mecz chyba, licząc dwa z Pucharu Polski. Więc u nas siedzi tego dużo więcej, ale tak jak Luke powiedział, i to jest znana prawda, to nie jest jakaś tajemnica, że no, teraz nie jest czas na to, żeby się zmęczyć albo żeby pokazywać, że się jest zmęczonym. I, i dzisiaj yy, zawodnicy Wilków chyba zagrali, nikt nie zagrał trzydziestu minut, więc, więc myślę, że, że jeżeli chodzi o, o zdrowie, to, to nie jest źle.
Czyli te przestrzelone rzuty wolne to nie wynikały ze zmęczenia, tylko z presji bardziej.
Myślę, że, że trochę tak, że taki close-out game to, to dużo niecelnych rzutów. Już widziałem wielokrotnie przez całe życie takie rzeczy, że nie wiem, dwie minuty do końca jest dziewięcioma punktami, my zamiast przytrzymać piłeczkę ładnie jak, jak Pirlo, to my, to my wciskamy turbo i jedziemy gdzieś tam i podajemy. To, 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 to jest też spowodowane tym, że ten mecz był... W ogóle dzisiaj było czuć w hali inną atmosferę niż, niż w poprzednim meczu i to się też nam udzieliło, ale to też wynika z tego, że, że no wiemy, o co gramy.
A z czego wynikają te takie duże minuty Limura na rozegraniu? Może lepiej spróbować. Sanders może się lepiej czuje na piłce albo Green, bo miałem wrażenie takie osobiste, że no, troszeczkę tam gorzej wychodziło Limur.
Oczywiście. Tak, tak, tak. No i też można mu przetransferować całą wiedzę, jak jedynka ma grać w pięćdziesięciu setach do głowy i on będzie wiedział. On nie zna ruchów na, na jedynce. Więc jak może grać na jedynce? To nie jest, to jest, to jest, po to się przygotowujemy dwa miesiące przed sezonem, że różne ustawienia, różne spacingi, różne zagrywki, różne reakcje i ty się tego uczysz. Każdy trener ma inne i nie można sobie tak wejść prosto z innej drużyny i sobie zacząć grać na jedynce, bo tak się nie da. Natomiast y, bardzo dużo używamy, zresztą King też, y, three guard line-up i tam, tam jest trzech, trzech guardów na boisku i, i tutaj te takie, powiedzmy, zadania gracza rozgrywającego, nazwijmy, to, to pełnią trzy osoby u nas, więc te proste rzeczy da się zrobić. Jeżeli chcemy coś y, cięższego wyegzekwować, nie można byłoby tak zmienić, y, nie można byłoby tak zmienić <clears throat> sobie w biegu. Zresztą, że powiedziałem, że też Sanders przyjechał i nie zna taktyki całej na dwójce, więc ciężko byłoby go teraz na jedynkę wsadzić też. Można, można byłoby tylko mu zrobić krzywdę.
Marku, czy jeszcze? Marku, czy jeszcze jakieś pytanie? Karol, panowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.